Cześć! Co roku w Warszawie widzimy się na największych targach edukacji międzynarodowej w Polsce. Jednak tym razem spotykamy się czternastego listopada na wirtualnej platformie. Bez obaw. To ten sam Elab Education Festival.
E E F Online jest bardzo podobny do poprzednich edycji. W dniu festiwalu udaj się do recepcji, zaloguj się na swoje konto i weź udział w prezentacjach i warsztatach. Wygodnie i bezpiecznie.
Tak jak w poprzednich latach, uczelnie z całego świata będą na Ciebie czekać na stoiskach. Możesz z nimi czatować lub rozmawiać online. Wszystkie ulotki i broszury możesz pobrać potem na swoje urządzenie.
Wejdź na stronę, kliknij zarejestruj się, odpowiedz na kilka pytań i gotowe. Dalsze informacje otrzymasz w mailu.
Jeśli jesteś zainteresowany współpracą z Elab, porozmawiaj z naszymi konsultantami, których znajdziesz na elabowych stoiskach lub na czacie głównym. Czekamy również na Was, drodzy rodzice i nauczyciele. Proste, prawda? Dołącz do Elab Education Festival i postaw pierwszy krok na drodze do międzynarodowej kariery. Do zobaczenia!